Spocznij na nas, Duchu Pana, Duchu mądrości i rozumu, Duchu poznania.
Pan Jezus, odchodząc do Ojca, obiecał swoim uczniom, że ześle im specjalny dar, ześle im pocieszyciela, tego, który przypomni im wszystko to, czego Jezus nauczał przez te trzy lata swoich uczniów, ale jednocześnie tego, który w specjalny sposób przemieni ich życie. I to się, ta obietnica się spełniła. Ta moc wysoka, która zstąpiła w dzień Zielonych Świąt na apostołów, przemieniła ich serca, umocniła ich, na nowo rozpaliła ich wiarę, dała im nową nadzieję i nauczyła ich miłości. Ta moc, którą jest Duch Święty, zbudowała Kościół. I Duch Święty przez wieki działa wszędzie tam, gdzie są ludzie otwarci na Jego moc, na Jego działanie. Gdzie są ludzie skłonni do tego, aby oddać się do dyspozycji Duchowi Świętemu dla służby innym. Aby ta służba była owocna, oprócz darów uświęcających, Duch Święty daje specjalne dary, które są skierowane na służbę, na służbę Kościołowi. Są to dary charyzmatyczne, w skrócie charyzmaty. Słowo charyzmat pochodzi od słowa charis, łaska, czyli jest to dar, dar, dar nadany przez Ducha Świętego, który bierze nasze normalne, zwykłe ludzkie umiejętności, zdolności, predyspozycje i uświęca je, udoskonala i kieruje na służbę. Zatem czym charyzmat nie jest? Nie jest nagrodą za świątobliwe życie. Nie jest orderem, który Duch Święty przypina nam do piersi, ale jest narzędziem. Jest czymś, co ma służyć naszym siostrom i braciom w Kościele i poza Kościołem. Charyzmat bazuje na naszej naturze, na tym, co już posiadamy, co dostaliśmy w momencie naszych narodzin.
A zatem musi być pewna baza tego charyzmatu. Prosty przykład. Ja nie dostałam charyzmatu służenia śpiewem w kościele. No jakbym go dostała, to byłby chyba cud większy niż wskrzeszenie Łazarza. Dlaczego? Dlatego, że nie mam dobrego głosu ani dobrego słuchu muzycznego. Nie mam bazy. Ja dostałam inny dar. Charyzmat jest darem, który jest dany za darmo, który nie uświęca nas, który nie jest nagrodą, ale jest narzędziem do służenia innym. I darów niecharyzmatycznych jest bardzo dużo, jest wiele. Niektórzy mówią, że rodzą się nowe charyzmaty. Nowe charyzmaty pojawiają się w Kościele, ponieważ zmienia się świat i inne charyzmaty są potrzebne. Inne były potrzebne w momencie, kiedy apostołowie wyszli z wieczernika. Inne są potrzebne dziś. W świecie globalizacji, w świecie internetu, w świecie środków masowego przekazu pojawiają się charyzmaty, które służą do ewangelizacji właśnie w ten sposób. Zatem charyzmatów jest nieskończona ilość, bo na różne sposoby Duch Święty odpowiada na potrzeby dzisiejszego świata. Ale istnieją charyzmaty, które pojawiają się cały czas, które występują ciągle w Kościele. A wiek dwudziesty był szczególnym okresem odrodzenia się i zrozumienia na nowo, czym jest charyzmat. Szczególną tutaj rolę odegrał Sobór Watykański drugi, który wskazał, że Kościół stale od Ducha Świętego otrzymuje te dary. Jeżeli popatrzymy na życie świętych, to zobaczymy, że każdy z nich miał jakiś specyficzny jeden rys, którym służył. Czasem ten rys jest bardziej lub mniej wyraźny. Możemy popatrzeć na przykład na świętego Jana Vianneya, który w konfesjonale spędził praktycznie całe swoje życie. Służył charyzmatycznie sakramentem spowiedzi. I wszyscy, którzy przystępowali do niego do spowiedzi, czuli się zbudowani. Czuli, że nastąpiła jakaś ważna przemiana w ich życiu, że Duch Święty poprowadził ich na nowo. To było działanie Boga poprzez tego człowieka. Popatrzmy na życie Matki Teresy z Kalkuty.
Popatrzmy na jej dar czynienia miłosierdzia. To kolejny charyzmat. To nie jest y, zwykła działalność charytatywna. To jest coś więcej. To jest przykład, jak przez nią Duch Święty pokazywał, jak ważna jest miłość w stosunku do ubogich. I tak moglibyśmy wymieniać, wymieniać w nieskończoność. Zatem chciałam teraz powiedzieć parę zdań na temat kilku głównych charyzmatów, które stale się pojawiają w Kościele. Żebyśmy te charyzmaty sobie przypomnieli, to warto sięgnąć do listów świętego Pawła, który w, zarówno w liście do Rzymian, jak i w liście do Koryntian wymienia, czyni taką listę charyzmatów. Na przykład w dwunastym rozdziale listu do Rzymian możecie znaleźć takie zdanie. Jak bowiem w jednym ciele mamy wiele członków, a nie wszystkie członki spełniają tę samą czynność, podobnie wszyscy razem tworzymy jedno ciało w Chrystusie, a każdy z osobna jesteśmy nawzajem dla siebie członkami. Mamy zaś według udzielonej nam łaski różne dary, bądź to dar proroctwa do stosowania zgodnie z wiarą, bądź to urząd diakona do wykonywania czynności diakońskich, bądź też urząd nauczyciela dla wypełnienia czynności nauczycielskich, bądź dar upominania dla karcenia. Kto zajmuje się rozdawaniem, niech to czyni ze szczodrobliwością. Kto jest przełożonym, niech działa z gorliwością. Kto pełni uczynki miłosierdzia, niech to czyni ochoczo. A w liście do Koryntian znajdziecie kolejny, kolejny w dwunastym rozdziale kolejną informację na ten temat. Wszystkim zaś objawia się Duch dla wspólnego dobra. Jednemu dany jest przez Ducha dar mądrości słowa, drugiemu umiejętność poznawania według tego samego Ducha. Innym jeszcze dar wiary w tymże Duchu, innemu dar, łaska uzdrawiania w jednym Duchu, innemu dar czynienia cudów, innemu proroctwo, innemu rozpoznawanie duchów, innemu dar języków i wreszcie innemu łaska tłumaczenia języków. Wszystko zaś sprawia jeden i ten sam Duch, udzielając każdemu tak, jak chce. Jakie zatem są te najważniejsze dary, które cały czas pojawiają się w historii Kościoła? Po pierwsze, dar nauczycielstwa. Dar nauczycielstwa jest skierowany dla tych, którzy już są w Kościele. I służy on umacnianiu wiary, prowadzeniu. Jest to dar, który szczególnie potrzebny jest na przykład katechetom, kapłanom, siostrom zakonnym, wszystkim tym, którzy nauczają w Kościele, którzy przekazują wiedzę, ale także umacniają wiarę.
Dar apostolstwa to dar, który jest skierowany na zewnątrz Kościoła do tych, którzy nie są wierzący. Dar, którym ktoś, przemawiając do osoby niewierzącej, potrafi doprowadzić ją do wiary, do poznania Jezusa, ukazać tego Jezusa w taki sposób, aby ta osoba uwierzyła, aby została pociągnięta miłością Boga. Bo ani w jednym, ani w drugim darze nie jest tak, że działa sam człowiek. Szczęście. Tak naprawdę, kiedy ktoś posługuje charyzmatem, to sam Duch Święty troszczy się o skuteczność tego daru. Troszczy się o to, aby słowo nie było bezowocne. Czy to jest dar nauczycielstwa, czy to jest dar apostolstwa, to przez tą osobę działa Duch Święty. Mamy dar wiary, wiary, która przenosi góry. Nie takiej wiary na co dzień, że wierzymy i ufamy Bogu. Chodzi tutaj o nadzwyczajny dar wiary. Taki, gdzie człowiek rzuca się w otchłań miłosierdzia Bożego. Wyobraźcie sobie, jakiej wiary potrzebował święty Piotr, kiedy mówił do chromego przed świątynią. Nie mam złota ani srebra, ale co mam, to ci daję. Czy w jego sercu nie pojawiło się na przykład takie powątpiewanie? No, podnoszę tego człowieka za rękę do góry, a jak on nie wstanie? Nie wiemy, co on myślał w tym momencie, ale to była właśnie wiara. Wiara, że Jezus będzie współdziałał ze mną, kiedy ja wyciągnę rękę do tego człowieka. Na tym polega dar wiary. Kiedy ktoś tak zawierzy Bogu, tak uwierzy w Jego działanie, to dzieją się cuda. Dar czynienia miłosierdzia, skierowany do osób nie tylko biednych, ale też tych samotnych, cierpiących, mających jakieś problemy, mających trudności wewnętrzne. Dar, który jest bardzo potrzebny we współczesnym, bardzo zbolałym świecie. Wielu jest wokół nas tych, którzy cierpią, którzy potrzebują pomocy. Módlmy się o ten dar. Prośmy Boga, żeby go nam dał. Żebyśmy czynili miłosierdzie w taki sposób, aby to nie było dla drugiej osoby upokarzające. Aby było to dla niej czymś, co ją podniesie do Boga. Bo tak działa charyzmat.
Ma przybliżać poprzez naszą posługę tego, do którego idziemy, ma przybliżać go do Jezusa, ma mu pokazywać Jezusa. Że nasze działanie ma przeświecać łaska Boga, ma przeświecać Jezus. Pamiętam taką, taką, takie opowiadanie o, z terenów Stanów Zjednoczonych, gdzie do parafii przyszedł przedsiębiorca, biznesmen i mówi tak: no ja tu bym chciał zorganizować takie spotkanie ewangelizacyjne. I mówi, opowiada, co na tym spotkaniu mogłoby być i tak dalej, i tak dalej. Proboszcz słucha, w końcu nie wytrzymuje. A co pan z tego będzie miał? Bo wiecie, jak biznesmen przychodzi, to wiadomo, że o coś chodzi, nie? A on wyciągnął Pismo Święte i mówi tak. Tu jest taki dar. Mówi, jednym dał dar zarządzania. To jest właśnie moje miejsce w Kościele. Ja nie mam daru głoszenia Słowa Bożego. Nie umiem mówić dobrze. Nie umiem dobrze śpiewać, więc nie mogę śpiewać dla chwały Bożą. Nie mam wielkiej wiedzy, więc katechizować też nie mogę. Ale to, co mogę, to daję. Czyli dar organizacji. Ja jestem w stanie wam sprowadzić kapłana, który poprowadzi ewangelizację, zespół, który wam pośpiewa, zorganizować salę, ściągnąć ludzi. To jest moja umiejętność, to jest mój dar, to jest mój charyzmat. Ja, to jest moje miejsce w Kościele. Ja jestem od zarządzania. Oby więcej takich było, bo ten dar jest bardzo cenny. Przydaje się. Na pewno dar organizacji jest rzeczą bardzo cenną. I chociaż może niedocenianą. Zatem kolejny dar. Kolejny charyzmat, którym można służyć. Dar śpiewu w Kościele, modlitwy śpiewem. Ci, którzy mają piękny głos, mogą w taki sposób służyć Panu i innym, że podczas ich śpiewu my będziemy się modlić. Nasza dusza zostanie podniesiona do Boga. Czasem jest tak, że ktoś, słyszymy, że śpiewa piękny chór, ale my przy tym się nie modlimy. Podziwiamy te głosy, zachwycamy się pięknem, ale nie ma w tym modlitwy. A czasem ktoś śpiewa dużo gorzej, ale nasze serce otwiera się na Boga. To jest właśnie różnica między posługą charyzmatyczną, a posługą tylko własnymi zdolnościami. Kiedy służymy charyzmatem, Duch Święty troszczy się o to, aby charyzmat nie pozostał bezskuteczny.
Troszczy się o to, aby jego działanie było owocne. Dar upominania, dar wzywania do nawrócenia. Święty Paweł wymienia także dar radzenia, rady, pouczania tych, którzy są nieumiejętni, którym brakuje wiedzy. I wiele, wiele innych darów, które są potrzebne do tego, aby, aby służyć Kościołowi. Są też dary, które są, które Kościół nazywa charyzmatami nadzwyczajnymi. I te charyzmaty ja chciałabym omówić za dwa tygodnie na kolejnej konferencji. Pozwoliłam sobie podzielić tę konferencję na dwie części, ponieważ o charyzmatach można bardzo dużo i długo mówić. Chciałabym, żeby nie była ta konferencja specjalnie długa. Pytanie, które chciałabym na końcu zadać, na którym warto byłoby się zastanowić, to jest pytanie o to, co zrobić, aby charyzmat uzyskać. Bo przygotowujemy się do modlitwy o wylanie darów Ducha Świętego. Po pierwsze, nie zadawaj sobie pytania, czy jesteś godny. Pan wybiera do y, służby tych, którzy chcą służyć. I pierwsza rzecz, jaka jest najważniejsza, to jest oddanie siebie do dyspozycji Duchowi Świętemu. Panie, ja chcę, żebyś Ty wziął moje umiejętności, moje zdolności. Chcę, żebyś dysponował nimi, tak jak Tobie się to podoba. I ta postawa dopiero otwiera nas na te dary. Jeżeli yy, nie przyjmiemy takiej postawy, to Duch Święty nie będzie miał możliwości działania. My, potrzebna jest nasza otwartość, nasza zgoda na to, żeby Duch Święty posługiwał się nami. Bez tej zgody nic się nie stanie. Druga rzecz, to warto się przygotować do tej modlitwy w taki sposób, że spojrzeć na swoje otoczenie i zadać pytanie. Panie, gdzie mnie postawiłeś i jakiego zadania, jakie zadanie przed, przede mną stoi? Jakie dary są mi potrzebne, abym mogła lepiej służyć tym, którzy mnie otaczają? Masz w rodzinie ludzi niewierzących? Proś o dar apostolstwa. Masz w rodzinie osobę chorą? Proś o dar czynienia miłosierdzia. Masz kogoś, kto zbłądził? Proś o dar pouczania.
Spójrz na swoje życie, spójrz na swoje otoczenie i zadaj sobie pytanie, nie co ja bym chciała, tylko co jest potrzebne tym, którzy mnie otaczają. Gdzie mam służyć? Jakie zadanie Pan przede mną postawił? Oczywiście Duch Święty może wybrać zupełnie inny dar ci go ofiarować. Ale y, pytanie o y, stan mojego życia, o warunki mojego życia, warunki, w jakich ja się znajduję, to jest bardzo ważne pytanie. Bo Duch Święty odpowiada na konkretną potrzebę. I odpowiada w sposób konkretny. Zatem y, dwie rzeczy. Otwartość i postawa służby. To są te dwa elementy, które są wymagane do tego, aby uzyskać charyzmat. No i oczywiście prośba do Ducha Świętego. Czyli proś, a Pan ci da na miarę twojej potrzeby, na miarę twojej otwartości. No dobrze, ale dostałem charyzmat i co dalej? Jak rozwijać ten dar w sobie? Jak sprawiać, żeby stał się lepszy i żeby mnie uświęcał? Służyć mu. Tak jak mięsień nieużywany zanika, tak i dar, którego nie używasz, może po prostu zaniknąć. Będzie słaby. Jeżeli chcesz, żeby charyzmat cię uświęcał, służ nim. Jeżeli chcesz, żeby był coraz lepszy, coraz lep-, aby coraz, był coraz skuteczniejszy, służ nim, używaj go. Bo Pan daje charyzmaty po to, aby były używane. I pamiętaj, nie masz prawa być dumny z tego, że posiadasz charyzmaty, ale z tego, że dobrze nimi służysz, no to już można być zadowolonym wtedy z siebie. Służenie charyzmatami niesie w sobie radość. Dlatego, że czujemy, że Pan jest z nami, współdziała, pomaga nam i wspiera nas, to po pierwsze, a po drugie, dlatego, że widzimy owoce tej służby. Stajemy się użyteczni dla tych, którzy nas otaczają i dla Kościoła.